Koło naczelnych.
Dobry wieczór Państwu. Myślę, że nasza melodia wprowadzająca już jest coraz bardziej czytelna, bo oto Koło naczelnych, Anna Piekarczyk, profesor Marcin Urbaniak.
Dobry wieczór, witam Państwa.
Trudno nie być w kontekście, więc będziemy w kontekście powodziowym, chociaż mieliśmy zupełnie o innych przykładach Państwu opowiadać, jeżeli chodzi o szowinizm gatunkowy i tak zwany gatunkowizm. Ale zaczniemy faktycznie od powodzi i od tego, co dzieje się w mediach społecznościowych w związku z powodzią. Myślę, że każdy miał okazję poczytać komentarze pod różnymi zdjęciami, także słynnego psa, który wdrapał się na murek i ostatecznie został uratowany, jak wiemy. Ten słynny pies powodziowy roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, pewnie to zdjęcie już tak zostanie ulokowane w odpowiedniej szufladce. Natomiast to, co się dzieje w komentarzach faktycznie, wskazuje na to, o czym mówimy w kontekście szowinizmu gatunkowego. Tak? Czyli mamy jasny podział na zwierzęta, które ratujemy, zwierzęta, których nie ratujemy. I zasadniczo w ogóle pytanie, czy ratować zwierzęta, czy ratować ludzi w takim kontekście. To jest jakby oczywiste, ale tu wszędzie ten szowinizm gatunkowy się rozbija. Ale co to jest gatunkowizm?
To jest teoria mówiąca o, mm, mówiąca o pewnych obserwowalnych, niestety zbyt często faktach, czyli to, to jest teoria zbierająca dziesiątki, może setki lat obserwowalnych zachowań człowieka i pokazująca i mówiąca, że człowiek faworyzuje swój własny gatunek. Faworyzujemy i mniej lub bardziej, a najczęściej mniej świadomie wywyższamy albo konkretnych przedstawicieli swojego gatunku, albo w ogóle człowieka jako takiego. No i jak powiedziałem, niestety zbyt często widzimy to zjawisko, dlatego że nie trzeba aż tak dramatycznych sytuacji jak katastrofa powodzi w na przykład południowej i południowo-wschodniej części Polski, gdzie media pokazują znowu takie najbardziej charakterystyczne obrazy jak pies czy konkretne osobniki na zerwanych mostach, na wysepkach. Tam wówczas budzi się nasza empatia i, i są hasła ratujmy tego psa czy te psy. Natomiast w sytuacji, kiedy w ogóle jest dramat, to po pierwsze spontanicznie myślimy o ludziach i w medialnych narracjach naj, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach informacje dotyczą tego, ile uratowano osób ludzkich, jak ludzie to przeżyli, ale tak,
No tak, śmierć jest konkretnych osób. Jeżeli mówimy o ofiarach, to nie liczy się zwierząt.
ale jak mówiłem, nie trzeba w ogóle dramatu, bo na, no nie jest, znaczy jest i nie jest, jest i nie jest, dlatego że nawet jak, jeżeli nie, nie dochodzi do żadnej katastrofy, to i tak na co dzień w naszych dialogach, sposobie myślenia, funkcjonowania My i tak my myślimy w pierwszej kolejności o ludziach jako gatunku czy populacji, kompletnie ignorując jakby fundamenty, na których ludzkość jest ufundowana, na przykład eksploatacja zwierząt, która jest do niczego nieprzydatną, niepotrzebną eksploatacją.
No ale to jest oczywiste. To nie jest oczywiste dla ciebie? Że nie liczy się zwierząt w ofiarach powodzi? No ale tak... Hmm.
Mam na myśli tego rodzaju cierpienie zwierząt, które nie na co dzień niczego nam nie dodaje, a jednak faworyzujemy człowieka.
Mhm.
Więc y, dla mnie to, jak powiedziałaś, jest to i, i zastanawiające.
No ktoś powie, że to normalne, że faworyzujemy człowieka, że działamy w obrębie własnego gatunku, bo on zbudował tę kulturę, a pewne zwierzęta, tu szowinizm gatunkowy, są wykorzystywane.
No, wiesz, argumentacji jest dużo. To jest jeden z argumentów. Czy faworyzujemy swój gatunek dlatego, że... I teraz można, po pierwsze, zawsze tak było, zawsze człowiek się faworyzował.
Nie, chwileczkę, to nie idźmy w te banalne rzeczy, które państwo wiedzą. Zawsze tak było, my to wszystko wiemy. To ja cię zapytam inaczej. Czy istnieje szowinizm gatunkowy w przyrodzie, między zwierzętami? Czy niektóre gatunki faworyzują swoje gatunki? Czy ta, tylko bez przypowieści tutaj rozmawiajmy o tym, że pies zdradził swój gatunek dla człowieka, prawda?
W świecie przyrody nie istnieje dyskryminacja jako typowo ludzka, ludzki sposób wartościowania i wybierania, dokonywania pewnych decyzji na bazie przemyśleń, poglądów i wartości. Z tego prostego względu, że zwierzęta nie posiadają światopoglądów, nie posiadają koncepcji abstrakcyjnych, nie posiadają wartości, więc nie, nie mogą podejmować decyzji.
Ale są w stanie ocenić, czy ktoś jest większy, czy mniejszy. To nie jest dyskryminacja?
Ale ta ocena, ta ocena przebiega na o wiele niższym, bardziej prymitywnym poziomie psychologicznym niż u człowieka. O.
Ale czy to znaczy, że on jest bardziej moralny? Bo my znowu oceniamy z perspektywy moralnej z reguły, tak?
Nie. Nie, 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 nie. Tutaj znowu i za, zarówno ocenianie, jak i dyskryminowanie, jak i moralność to są hasła i zjawiska z bardzo tak wysokiego poziomu abstrakcji psychicznej.
Ludzkie, czysto ludzkie. No dobrze, to przepraszam, to porozmawiajmy w takim razie na poziomie bardzo prymitywnym, czyli takim zwierzęcym, o dyskryminacji. Bo to nie możemy też użyć tego słowa, bo dyskryminacja w świecie zwierząt, mówisz, nie istnieje.
No nie. No nie istnieje, dlatego że to jest preferowanie.
Ale dlaczego? Jak się zjada kogoś, prawda, gatunki drapieżne zjadają na przykład słabsze, to już jest dyskryminacja.
Ale wiesz, mylisz popęd i instynkt z po- potrzebę fizjologiczną, instynktowne, automatyczne zareagowanie. To tak jakbyśmy powiedzieli przykładowo na poziomie człowieka, że cofnięcie dłoni od oparzenia albo od ukłucia, jeżeli zwierzę jest głodne, jeżeli odczuwa ból albo ma inne jakieś wrażenie fizjologiczne, pragnienie, jest mu zimno, gorąco, to tutaj doko- nie ma wyboru, decydowania, podejmowania decyzji, tylko jest <laughs> pewnego rodzaju automatyczny mechanizm.
Ale człowiek też nie ma wyboru, jak jest głodny.
Natomiast człowiek, który Planuje, rozmyśla, przewiduje.
Nie no, chwila, moment, ale nie planuję. To weźmy, rozmawiamy na poziomie bardzo prymitywnym, o takim na przysłowiowej bezludnej wyspie, który nie planuje, w pewnym momencie jest głodny i patrzy, co może zjeść.
To nie byłby człowiek na bezludnej wyspie, tylko człowiek, powiedzmy, który ma dziesięć, czternaście, szesnaście miesięcy swojego życia i jeszcze neurologicznie i psychologicznie jego struktury pojęciowe nie wykształciły się tak jak u dorosłego człowieka. To byłby adekwatny przykład.
Mhm.
Człowiek, dorosły człowiek na bezludnej wyspie wciąż jest człowiekiem, który ma poglądy, przekonania i myśli. Natomiast u zwierząt nie występują aż tak wysokie czynności psychiczne. On nie ma poglądów, przekonań, czynności i faworyzowania, ponieważ... I tutaj zwierzę sobie dorabia jakąś, e, jakiś kontekst, czy dorabia sobie usprawiedliwienie. No nie, no to człowiek się uczy faworyzacji, dyskryminacji z wiekiem pewnie około przedszkolnym. Dopiero wtedy nabywa takie krzywdzące nawyki społeczne od swoich rodziców, rówieśników i uczy się dyskryminacji. No to, to nie jest coś naturalnego.
No, czyli znowu wracamy do źródła, że dzieci są w pewnym sensie niewinne, tak?
Oczywiście, że są niewinne.
Znaczy w, w tym sensie są niewinne, myślę o tym poziomie najbardziej prymitywnym, że nie dyskryminują, czyli psychika jest moralnie czysta.
Gdyby małe dzieci tak eksperymentalnie chodziły do miejsca, w którym nie obserwują, nie słyszą żadnych, czy w zasadzie wychowują się, to musiał być jakiś internat bez, bez rodziców, słyszą tylko pozytywne, jak to powiedzieć, moralnie poprawne sentencje, zdania, komunikaty, nie nabywają, nie obserwują żadnych negatywnych aktów przemocy słownej, przemocy fizycznej, no to nie uczą się również niestety dyskryminować, no, znaczy na szczęście, nie uczą się na szczęście dyskryminować, stygmatyzować, faworyzować. To są niestety te przywary, które z naszego świata dorosłych są, prawda, wchłaniane. I to nie tylko w jednym konkretnym miejscu przedszkola, szkoły czy, czy podwórka. No, najwięcej pewnie treści przenika w rodzinie.
Mhm. No to zależy jeszcze jakiej rodzinie i na ile ta, jaki jest światopogląd tej rodziny i w to nie będziemy tutaj wchodzić zbyt głęboko.
Zależy jakiej rodzinie.
Natomiast chciałam wrócić na ten poziom właśnie taki prymitywny, bo
Gatunkowizm.
gatunkowizm. No właśnie, bo tutaj jest kwestia tego, na ile wkracza nam takie ludzkie myślenie, dyskryminujące, oceniające, no bo gatunkowizm jako taki jest pojęciem z gatunku moralności, jest kategorią moralną w pewnym sensie.
Mhm. Jest, jest kategorią, jest kategorią moralną i jest formą, odmianą szowinizmu, czyli nie wiem, czy Państwo wiedzą, że szowinizm pochodzi w ogóle z literatury z, i, i to jest w, pierwotnie w dziewiętnastym wieku to było faworyzowanie grupy z zwolenników politycznych, z, z, która była skupiona wokół Napoleona Bonaparte w ogóle. To jakoś tak historycznie się wywodzi to hasło. Natomiast no jest to preferowanie, faworyzowanie konkretnej grupy, która błędnie bywa synonimem zawsze własnej, ale różnorodnie pomyślanej.
Włas- zawsze własnej grupy?
Szowinizm bywa często mylony z seksizmem, znaczy jest synonimem seksizmu, ale to jest coś innego.
O właśnie, to, to zaraz, zaraz wejdziemy.
Seksizm jest faworyzowaniem własnej płci, najczęściej męskiej.
Przepraszam, bo ja tu chciałam z wanną z bąbelkami wjechać. A wiesz dlaczego, czy nie?
Nie mam pojęcia.
Bo to jest anegdota, ta wanna z bąbelkami, ale podobno faktycznie tak było, że twórca gatunkowizmu zrobił sobie kąpiel z bąbelkami, tak to było opisywane, i wtedy wymyślił gatunkowizm. A zajmował się głównie rasizmem, kwestią rasizmu, kwestią seksizmu i Richard Ryder, tak?
A, chodzi o Richarda Rydera.
Yes.
Tak, to w tysiąc dziewięćset...
To on się kąpał wtedy.
<laughs> Z, ja znam e, historię, w jaki sposób rozpropagował ten termin.
W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku dokładnie.
Po prostu rozdawał ulotki w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku podczas pikiety w Oksfordzie przeciwko zwierzętom, z jednej strony trzymanym w laboratoriach, a z drugiej strony przeciwko polowaniom na lisy przez myśliwych.
W Oksfordzie, tak?
W każdym razie tak, no Ryder użył hasła speciesism, no ale jest to jedna z kategorii stygmatyzacji czy dyskryminacji wybranej grupy organi- podmiotów.
W jaki sposób można, to co Ryder tam zresztą opowiada o tym, że robimy jakąś taką selekcję nienaturalną. Dlaczego ona jest nienaturalna? Jeżeli działamy w obrębie własnego gatunku, co jest złego w tym moralnie? Czy jakie mamy inne wyjście? By nie dbać o potrzeby własnego gatunku?
Inne wyjście jest... Mhm.
To nie jest to ten mechanizm prymitywny najbardziej naturalny?
Yy, tutaj, tutaj nie ma chyba logicznego przejścia, że jeżeli będziemy dyskryminować inne gatunki, jeżeli przestaniemy dyskryminować, to nie zadbamy o swój własny gatunek.
Zwierzęcy?
To, to nie jest takie przejście, jeżeli pomyślę przychylnie o psie, koniu, świni, kurczaku, to, to, od, to, to albo jeżeli, jeżeli pomogę tonącemu na przykład jeżowi, w, czy, czy w, w, bo schronisko dla jeży jest, topi się, to automatycznie dokonam jakiejś krzywdy czy szkody dla swojego...
No tak, bo my cały czas mówimy o myśleniu, a ja myślę o czynach bardziej, o tym, że...
No, no nie, nie wydaje mi się, żeby tutaj była taka alternatywa.
Znaczy powódź chyba nam tego nie pokaże tak dokładnie. Myślę, że jednak dieta pokazuje dużo precyzyjniej.
A jednak po... Tak, dieta pokazuje proces, ale powódź bardzo ładnie wyolbrzymia kluczowy problem, że można bez szkodzenia drugiemu człowiekowi pomaga nie dyskryminować innych gatunków. To znaczy odpowiednio pomyślany system e, prawnej, prawnej
Narażać się, narażać się. Można do jakiego stopnia dla zwierzęcia? Może tu jest powódź pomocna.
e, no do takiego stopnia, do jakiego prawodawstwo nam na to zezwoli, czyli powiem, podam konkret. Jeżeli uchwalono by odpowiednie służby funkcjonariuszy dedykowanych do pomagania na przykład wybranym wszystkim gatunkom hodowlanym czy gospodarskim na terenach zalewowych oraz innym gatunkom, czyli świnie, krowy, w miarę na tyle, na ile umożliwia im to sprzęt i czas, to wówczas pewne służby typu straż pożarna na przykład ratują powodzian, a równolegle inne służby koncentrują się na trzodzie chlewnej, zwierzętach towarzyszących, zwierzętach gospodarskich, które zależy od tego, jak daleko prawodawstwo posunie się w, oraz czas, sprzęt, logistyka, możliwości takich służb.
W zwierzętach dzikich?
Więc tutaj nie jest tak, że jeżeli dbam o ludzi, to nie mogę zadbać o zwierzęta i odwrotnie, jak dbam o zwierzęta, to nagle ignoruję ludzi. Nie, to jest odpowiednie rozłożenie zasobów.
Ale zawsze pojawi się, zawsze pojawi się ktoś, kto powie, no dobrze, ta grupa, która ratowała w tym momencie zwierzęta, mogła ratować ludzi i wtedy mielibyśmy więcej przypadków uratowanych albo zwiększylibyśmy prawdopodobieństwo uratowania konkretnych osób lub wczesnej reakcji. Tak z ludzkiej perspektywy?
Z ludzkiej perspektywy to wszystko można tak nagiąć, nadinterpretować, żeby brzmiało czasami absurdalnie. A w momencie, kiedy rozlokowywane są zasoby i pomoc faktycznie dojeżdża odpowiednio wcześniej czy później, no to wydaje mi się, że taka kalkulacja jest rozstrzygnięta na poziomie prawnym, rozporządzeniem, ustawą i, i się z nią nie dyskutuje. Jeżeli trwa ewakuacja, a z jakiegoś powodu zostały uwięzione konie, które wykonują pracę, pracę fizyczną, albo zostały uwięzione zwierzęta w sklepie zoologicznym, bo podnosi się poziom wody i właściciel, albo trzoda chlewna.
Mhm. Albo trzoda chlewna, mówiąc brzydko, tak?
To tutaj już nie, pewnie nie ma sensu mówić, czy należy ratować papuszki w klatce, czy zwierzęta, które są uwięzione w zagrodzie, a nie w sklepie zoologicznym. Mhm. Mamy system, który to reguluje, mamy, mamy zasoby i odpowiednie służby i ludzie się zajmują sobą, a służby wykonują swój obowiązek.
Rozumiem. Tak. I to prawdopodobnie odpowiedziałoby na liczne nasze pytania. Nie mielibyśmy ich w związku z tym, że system rozwiązywałby.
I tak, i w, tak, i, w, i wtedy nie ma kalkulacji, nie ma procedur, nie ma, nie ma, i wtedy zamykamy usta wszelkim spekulacjom, kogo należy ratować.
To by było, byłyby procedury. Nie mamy procedur tego typu.
No jest to...
No dobrze, ale to rozmawiamy o tym, co by było gdyby, o pewnej wersji idealnej. Mecenas Karolina Kuszlewicz sporo o tym pisała, jeżeli Państwo chcą y, przeczytać z tej perspektywy prawniczej, tak?
Mhm.
Czego brakuje w systemie, by takie problemy rozwiązać. A myślę sobie o, o dniu dzisiejszym, jak to wygląda, wracając trochę do tego szowinizmu gatunkowego, bo faktycznie powódź pokazuje, ale pokazuje na zasadzie reakcji emocjonalnych, tak?
Mhm. Tak.
Że jakby ludzie ratują i emocje, emocje są w tej chwili właściwie naszą jedyną procedurą, jaką mamy.
No właśnie, no właśnie. To jest tak, jedyny motywator. System, prawodawstwo nie, nie jest bezsilne, więc motywują nas emocje i one pokazują, że ronimy łzy i ogłaszamy zbiórki, w ogóle tworzymy na, w mediach społecznościowych specjalne fanpage. Właśnie znowu, nie no, bardzo to lubię, ale widzę pewną schematyczność, że te fanpage i, i te zbiórki są ukierunkowane na te zwierzęta, które znowu są najbliżej człowieka, koty i psy.
Nie lubisz tego? Mhm. No tak, psy, koty.
Natomiast ja mam cały czas z tyłu głowy takie miejsca, gdzie te zwierzęta się przetrzymuje i one są tylko okazjonalnie albo podziwiane jak ogród zoologiczny, czy menażeria, albo są brutalnie poddawane eksperymentom, jak laboratoria, menażerie, zwierzętarnie na przykład przy różnych takich ośrodkach, ewentualnie właśnie miejsce, gdzie się trzyma kury, świnie czy krowy.
No to jest szowinizm gatunkowy właśnie, tak? No tak.
I teraz y, y, widzę schemat, no nie oceniam go, czy to jest dobre, czy złe, że pro, profil...
Znaczy jest to złe moralnie, tak? To jest takie dość ewidentne chyba.
Gdyby, gdyby tutaj siedział wspomniany Richard Ryder, twórca gatunkowizmu, to powiedział, no sam gatunkowizm jest moralnie zły, bo nam znowu faworyzuje psa ponad papugę, kanarka, czy...
No tak, bo to działa w dwie strony właśnie.
Ale...
Bo chciałam wrócić do tego, co powiedziałeś jakiś czas temu o szowinizmie gatunkowym, bo on nie jest taki jednoznaczny, czyli rozumiem, że to nie jest tylko taka sytuacja, w której człowiek wywyższa własny gatunek, tylko to także działa w takiej relacji poziomej, w takim sensie, że na przykład kura jest ważniejsza niż mysz, tak?
Mhm. Tak, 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 no jeżeli...
Kot jest ważniejszy nie od psa, ale od papugi.
Ten gatunkowizm nie tylko, jasne, jak powiedziałem, on nie tylko jest widoczny w naszych codziennych narracjach, ale w sytuacji, kiedy jest rzeczywiście dramat czy katastrofa, to ten gatunkowizm nawet przebija się w e, jakiegoś rodzaju takich spontanicznych akcjach, e, z, które mają na celu uratowanie. No ale pies o wiele bardziej nam wyciska łzy i mu i współczujemy, niż gdyby w miejscu psa na przykład no, dowolny dzik, nie wiem, królik, kuropatwa, bażant czy, czy sarna.
No dobrze, to, to kto zawinił? Dlaczego tak jest? To, bo to...
Pytasz o źródła gatunkowizmu. Kto zawinił?
Tak, pytam o źródła gatunkowizmu, dlatego że dzisiaj odczytujemy, że to jest takie naturalne, rodzimy się w takim świecie i to jest dla nas tak oczywiste na przykład.
Mhm.
I tutaj właściwie rozpoczyna, powinniśmy otworzyć drugie drzwi i myślę, że będziemy ten temat kontynuować w kolejnym odcinku, dlatego że ja sobie wyobraziłam to tak, jak zastanawiałam się nad tym właśnie gatunkowizmem, pomyślałam sobie, że właściwie mamy takie dwa obszary. Obszar bólowy, gdzie oceniamy, kogo bardziej boli, kogo mniej boli i kto bardziej cierpi, to jest jeden, i intelektualny, czyli kto jest inteligentniejszy, kto jest mniej inteligentny.
Kto bardziej cierpi? Mhm. Tak. Tak, tak, tak.
Tak samo nam to wszystko nie wychodzi w jednym i drugim przypadku, tak?
Mhm.
I to już nie chodzi nawet o zjadanie jednych i drugich, co o, o pewną asymetryczność relacji.
Mhm.
Te relacje nasze ze zwierzętami są asymetryczne. Ktoś powie, że w chrześcijaństwie należałoby szukać źródeł.
Yy, i, autor, autor, z którym dzisiaj o godzinie osiemnastej rozmawiałem w księgarni Charakter,
Gdzie ty byś szukał źródeł? Oskar Horta.
Oskar Horta. Rozmawialiśmy o jego najnowszej, najnowszej książce, w której w zasadzie rozpatruje. Ta książka nazywa się Po stronie zwierząt. On tam mówi, że takim źródłem być może jest Naturalna ewolucja, która stworzyła tak inteligentny gatunek jak Homo sapiens, w którym pewne formy, różne formy dyskryminacji, nie tylko ukierunkowane na, na zwierzęta, są czymś, no można powiedzieć rzeczywiście, jak, jeżeli zbiera się duży, duży kolektyw, du, duża grupa, to czy to będzie Homo sapiens, czy nie wiem, Neandertalczyk, czy delfiny, czy szympanse, czy człowiek, człowiek współczesny, ale żyjący w dwudziestym pierwszym wieku, albo Homo sapiens, ale z jakiś prehistoryczny, z bardzo dawnych lat w przeszłości. Zawsze taka duża, taki duży kolektyw zaczyna faworyzować na przykład różnie pomyślane to, co moje własne, z czym się identyfikuję i z tym jest ciężko walczyć. Oskar Horta słusznie zauważa, że tak, nawet jeżeli gatunkowizm, szowinizm gatunkowy, jakby tego nie nazwać, różne formy faworyzacji są czymś pierwotnie ewolucyjnym, filogenetycznie nam wrodzonym, to wciąż jako dorośli powyżej któregoś roku życia myślący ludzie mamy po to <laughs> skonstruowane różne koncepcje moralne, różne teorie etyczne, żeby nie ulegać prostym, instynktownym działaniom, tylko wysilić trochę swój intelekt i jednak przełamywać no takie prostackie, powierzchowne formy faworyzowania. Wybieram siebie, swoją rodzinę i powiedzmy ulubione zwierzęta i całą resztę ignoruję. I teraz, i teraz Horta słusznie zauważa, że wyrazem takiego wyjścia poza bezmyślne, prostackie faworyzowanie byłoby na przykład pochylenie się grupy decydentów albo na arenie międzynarodowej, albo lokalnie, na przykład w danym gminie, czy nawet województwie, gmina Kraków, i stworzenie chociażby lokalnych przepisów, które regulują, jeżeli nie wszystkie możliwe zwierzęta, to przynajmniej niesienie pomocy tym zwierzętom, które są na, tak, które są na pierwszej linii frontu zagrożenia i to też nie związanego zagrożenia na przykład z naszym codziennym jedzeniem czy ubieraniem się, ale w sytuacjach kryzysu, pożaru, zalania, powodzi, wybuchu gazu, takie sytuacje katastroficzne, które mogą się potencjalnie częściej wydarzyć i zwierzęta, które są narażone na tego rodzaju niebezpieczeństwa.
To już wracamy do powodzi w pewnym sensie, tak? Mhm. Mhm.
Więc to już byłby pewien sposób przełamanie czegoś, co jest ewolucyjnie nam wrodzone i to wcale nie, wbrew pozorom, wydaje mi się, nie jest to ani sfera science fiction niemożliwa do realizacji, bo y, wydaje mi się, że wydajemy duże środki finansowe na o wiele mniej <laughs> jakby mniej mądre, mniej, mniej potrzebne inicjatywy.
Czyli potrzebna, potrzeba działań systemowych, potrzeba regulacji prawnych.
Tak. Jest tym, co przełamuje na to.
Bardzo, bardzo, bardzo dzisiaj tak powiedziałabym praktycznie. To jest to ogniwo szczególnie potrzebne, ten brakujący element, rozumiem, w systemie, który by nam pozwolił przechodzić różne katastrofy klimatyczne zwłaszcza.
O, zdecydowanie tak. I ja chciałem zaakcentować jedną rzecz. Kiedy myślimy o niesieniu systemowej, prawnej i już takiej czysto działaniowej pomocy zwierzętom, nie musimy od razu myśleć wszystko albo nic. Wszystkie zwierzęta w każdym kontekście, absolutnie nie. Małymi krokami. Wybieramy konkretne grupy, niech to nawet będą zwierzęta towarzyszące, ale związane z tym, że przetrzymuje się na je na łańcuchach, przy budach. Niech to nawet będą zwierzęta konkretne, gospodarskie, ale już pewne drobne zmiany prawno-systemowe są przynajmniej takim promykiem w tunelu, że można potem iść krok dalej i krok dalej, jeżeli na to pozwala światopogląd, finanse, atmosfera, klimat polityczny. Należy mierzyć siły na, czy zamiary na nasze możliwości małymi krokami, więc
Małymi krokami, czyli nasz szowinizm gatunkowy, rozumiem, że praca nad nim odbywa się na poziomie systemowym.
tak, to, to nie jest tak, że wszystko albo nic, tak, że wszystkie zwierzęta natychmiast.
To znaczy to tytułem puenty.
Nie no, zacznijmy od konkretnych tych najbardziej potrzebujących, a być może wśród zwierząt dziko żyjących, wolno bytujących będą takie, które są też w jakiś sposób poszkodowane, ale nie natychmiast wszystkie gatunki, które nam przyjdą do głowy, od bezkręgowców aż po ssaki, prawda? To no, trzeba zawężać swój punkt widzenia, żeby być efektywnie, no, efektywnie skutecznym człowiekiem. I
To jaką robimy puentę, proszę pana? Dla gatunkowizmu, że...
uświadamiajmy sobie swoje nawyki i dokonujmy, dokonujmy zmian w, myśle, w myśleniu.
Ale to zapytam cię z perspektywy etycznej jako etyka, czy gatunkowizm jest twoim zdaniem moralnie zły?
To, to może tak... Po...
Naprawdę?
No tak, jest, jest, jest krzy...
Nie wynika z biologii naszej, z...
Pomimo tego, że wynika z biologii, to jest krzywdzący i jest...
Krzywdzący, ale czy jest moralnie zły? Czy, czy potępiasz to?
Oczywiście, że tak. Nie no, potępiam. I podobnie jak Oskar Horta apeluje o wyzbycie się tego rodzaju takich klisz.
A tu aż ambona nam się zrobiła. Proszę pana, to może <laughs> ostatnie jeszcze na puentę puenty w takim razie. A czy ty y, znajdujesz w sobie jakiegoś rodzaju y, gatunkowizm na jakimś polu?
No...
Na przykład przy kupowaniu karmy dla psa. To jest nasz ulubiony, szanowni państwo, yy, przykład.
Mm, no tak, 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 pewnie.
Ja wiem, że on działa.
Nie uważam się, jak to pisał Oskar Horta, nie, nie uważam się za osobę mentalnie konserwatywną, czyli zakonserwowaną w swoich takich poglądach właśnie szowinistycznych, ale łapię się na tym, że w swoich wyborach, kiedy nie mam jakiegoś spektrum alternatyw, kupuję to, co muszę kupić, a, a nie mam wyboru, no tak, to, to wtedy wspieram ten, ten, ten szowinizm.
To ten szowinizm, tak? I wybiera się karmę właśnie, nie wiem, nie ze Nie z, ze, z, z ssakiem, tylko z,
Jak najbardziej. No. Kupuję dla psa jedzenie, które zawiera w sobie ciało innego zwierzęcia, mówiąc najprościej, <laughs> hodowli przemysłowej.
z rybą na przykład. To tak wiadomo, że jak profesor powie, to od razu to brzmi. Trochę poznęcaliśmy się nad gatunkiem ludzkim, ale od tego tu jesteśmy, ale żeby też jednak się pogłaskać, bo ja ciągle będę uważać, że ten gatunkowizm to jest trochę nasza biologia.
Tak.
I będziemy nadal o tym rozmawiać pewnie, jak Państwo słyszą, to nie ma końca. Zapraszamy w przyszłym tygodniu po dwudziestej drugiej, ale w każdym innym możliwym momencie nocy i dnia, jeżeli Państwo chcą sobie kliknąć w ten podcast Koło Naczelnych i profesor Marcin Urbaniak, Anna Piekarczyk.